Dzień dobry, witam się z Wami na kanale Synergie Polska. Synergie Polska jest wydawnictwem ezoterycznym i jest oficjalnym dystrybutorem produktów Synergie Publishing. Synergie Polska to ezoteryka, szeroko rozumiana, filozofia wschodu, magia, karty tarota, wyrocznie kart anielskie, książki ezoteryczne, tarotowe, ale także książki dla dzieci, motywujące, to właśnie Synergie Polska. Link do sklepu oczywiście macie na dole w opisie filmu. Natomiast co do sklepu, macie również tam zakładkę taką jak blog i porady. Zachęcam Was do zaglądania w to miejsce. Tam macie tajniki pracy z kartami, zwłaszcza osoby początkujące mogą tam znaleźć cenne informacje, a także ciekawostki ezoteryczne, astrologiczne również tam macie w połączeniu właśnie z pracą z kartami. Również Synergie Polska posiada profile na Instagramie, Facebooku i TikToku. Tam znajdziecie karty dnia, testy na intuicję, również nauka, o jakiej karcie to mówię i na przykład pokazuję kartę, pytam, mówię Wam jej znaczenie, a Wy poprzez właśnie to możecie odkrywać, czy idziecie w dobrą stronę, jeżeli chodzi o kwestię ów interpretacji. A wszystkie karty, które dzisiaj będę używała, a ich będzie troszkę, dam Wam również linki w przypiętym komentarzu, a także i w opisie. A zatem dzisiaj, jak już po tytule widzicie, horoskop. Horoskop na najbliższy miesiąc od momentu, kiedy widzisz ten film. I horoskop dla wszystkich znaków zodiaku, ale będą trzy talie. Talia myśl pozytywnie, talia odcienie emocji i talia tarota smoków. I będę wyciągała po jednej karcie z każdej tej talii, pokazywała Wam je tutaj i, pokaz- i e, informowała, jaki macie przekaz a, dla danego znaku zodiaku. A zatem barany. Karta tarota jako rada. Wszechświat. Otwórz się na nowe możliwości, ale również korzystaj z wielu opcji, które do Ciebie przychodzą. Dla mnie Wszechświat jest kartą, która mówi o tym, że mamy mm, korzystać z wielu wątków w jednym czasie, żeby nie ukotwiczać się na wąskim torze, tylko na szerokich możliwościach, ale również mów głośno, czego Ci potrzeba, niech Wszechświat Cię usłyszy. To też jest karta, która mówi o tym, jeżeli szukacie relacji, to osoba, która albo podróżuje, bądź włada kilkoma językami, pojawi się na horyzoncie.
Emocje, jakie Ci będą towarzyszyły i na jakie emocje, aby barany zwróciły uwagę. Wyzwolony, niezależny, wolny. To jest karta komunikacji, ale też mówienie otwarcie o swoich potrzebach. Afirmujcie, manifestujcie, ale też i aspekt wdzięczności może być czynnikiem mocno wspierającym ten miesiąc, w którym oglądacie ten film. Myśl pozytywnie. Ja te karty osobiście nazywam Zróbcie mi dzień i zobaczymy, co barany mają usłyszeć teraz. A zatem daj sobie przestrzeń. Czasami trudno mm, rozpracować, co nas dzieli, gdy nie mamy wystarczająco dużo wolnej przestrzeni. Zrób więc krok wstecz, aby stworzyć miejsce na szczerą rozmowę. Być może musisz skonsultować się z terapeutą, który poprowadzi cię przez emocjonalny gąszcz, a może po prostu potrzebujesz nowych narzędzi do zdrowej komunikacji. Czymkolwiek by to nie było, nie próbuj tego teraz naprawiać. Dajcie sobie nawzajem trochę przestrzeni. Zatem to było dla baranów. A teraz byki. Drogie byki, rada. Rada dla Was, kart tarota, to rycerz kielichów. Rycerz kielichów to są gesty dobrej woli w kierunku Was, które mogą być, jeśli oczywiście pozwolicie też sobie na to. Rycerz kielichów też jest kartą, która mówi o tym, że możecie parę spraw reaktywować. Czyli jeżeli Wam się wcześniej coś nie udało, to nie poddawajcie się, działajcie raz jeszcze. Gdy jesteście osobami samotnymi, to tutaj możecie poznać kogoś do relacji. W historiach zawodowych warto zwrócić uwagę, żeby emocje Wam tutaj nie przeszkadzały w jej materializacji. Na jakie emocje byki mają zwrócić uwagę w tym czasie, w którym oglądacie ten film? Zestresowany, spięty, napięty, pod presją. Pamiętajcie też o tym, żeby zwracać uwagę na sytuacje te zewnętrzne, które powodują u Was te uczucia, ale również, żebyście nie dali sobie <laughs> przyzwolenia na, na zasadzie no ulało mi się, bo to będzie generator też złych decyzji. Uważajcie na emocje, które powodują u Was gotowanie wody w czajniku, żeby też nie eskalować, ale także nie pozwalać wkraczać w przestrzeń tym emocjom, które ktoś na Was rzuca. A teraz myśl pozytywnie. I co dla byka? Myśl pozytywnie, nadciąga coś większego. I mamy tutaj, e, pozwól rozwinąć się swojej wizji i bądź otwarty na formę, jaką przybiera. Możesz odkryć, że twoje marzenia były zbyt małe lub że coś, co wydawało się być przeszkodą w rzeczywistości, wskazuje ci lepszy kierunek. Wszechświat zawsze cię osłania i wspiera. Mhm.
No dobra, no to mamy teraz bliźnięta. Karta rada dla bliźniąt. <clears throat> Bliźnięta, as buław. To jest czas wzmacniania własnej atrakcyjności. To jest też czas, w którym będą się miały możliwość inicjować nowe wyzwania zawodowe. Szukasz pracy, to jest ten czas, w którym tę pracę możesz aktywować. To jest też czas takiego podobasz się, zatem Twoja atrakcyjność też wzrasta. No, ale również będzie to czas wymagał od Ciebie takiego inicjowania, czyli chcesz, żeby się wydarzyło, zrób ten pierwszy krok. A zatem pierwsze kroki, atrakcyjność, możliwości stoją przed Tobą otworem właśnie w tym miesiącu. A z buław, gdy jesteś w relacji, prosi o to, żeby zadbać o więcej spontaniczności w relacji. No dobra, emocje dla bliźniąt. Kreatywny, pomysłowy, bądźcie kreatywni, twórczy, twórczy, ekspresyjni, ale również i wyraźcie siebie, być może na jakichś warsztatach, być może idźcie na wspólne warsztaty z kimś, a kto gdzieś tam podzieli tę, podziela tę pasję. W każdym razie a kreatywność jest tą emocją i warto być kreatywną i podchodzić do spraw właśnie w sposób też nieszablonowy, a wtedy i fajne rozwiązania będą do Was przychodziły, drogie bliźnięta. A teraz myśl pozytywnie, a dziel się swoimi talentami. No jakże te karty są spójne ze sobą. I teraz odczytujemy. Twoja kreatywność pozostanie, mm, pozytywnie wpływa na świat, aż tryska pięknem i innowacją. Wszyscy czerpią korzyści z Twojej sztuki, a zwłaszcza Ty. Poznaj swoją utalentowaną wewnętrzną muzę, pielęgnuj swoją wizję. Twoje wyjątkowe talenty są po to, abyś mógł dzielić się z innymi. Mm? No to co? Do dzieła, bliźniaku. Są bliźniaki z nami, oglądają? Dajcie tam na dole znać. No to teraz mamy raka i karta rada dla raka. Raczku, piątka pentakli. Uwaga na zguby, straty, zawieruszenia, także pilnujcie też swoich rzeczy, nie zostawiajcie gdzieś czegoś dla Was wartościowego. Uwaga na przepływy finansowe, żeby gdzieś tam, żebyście gdzieś nie przepłacili, ale również zwróć uwagę na układ pokarmowy, bo on może gdzieś tam wymagać uwagi, a być może uporządkowania strefy właśnie żywieniowej. Taka jest też wskazówka. Jeżeli chodzi o kwestię relacji, to piątka denarów mówi o tym, mów o swoich potrzebach, bo jest tutaj wyraźny niedosyt i trzeba go uzupełnić. Także komunikuj swoje potrzeby. Drogi raku, teraz dla Ciebie karta z odcieni emocji, zestresowany, ta karta już dzisiaj też była.
A, czyli nie pozwól na to, żeby coś urosło do rangi takiej, że pff, wybuchnie, a mm, para, <laughs> para się gotuje, ale również stawiaj granice tym, którzy być może a, będą chcieli przekraczać i testować Twoje reakcje. Nie pozwól innym na to. I mamy tutaj pozytywne myśli. Myśl pozytywnie, bądź dla siebie łagodny. A propos tego stresu. Zdejmij nogę z gazu i nie wymagaj od siebie tak wiele. Jeśli potrzebujesz odpocząć, zrób sobie przerwę. Świat się nie zawali, jeśli się zdrzemniesz. Ukochany, zregeneruj się. Jesteś prawdziwym skarbem. Bądź dla siebie czuły. O tak. A teraz, moi drodzy, lwy. Karta rada dla lwa. Tarot smoków. Karta rada dla lwa. Siódemka pentakli, lwie, cierpliwości, jeszcze raz cierpliwości. Ale to też jest dla Ciebie karta, która mówi o tym, co dzisiaj zasiejesz, zaprocentuje za jakiś czas. Zatem wszelkiego rodzaju inicjowanie w celu poprawiania jakości zawodowej, finansowej, relacyjnej, to jest dobry początek. Będzie to coś, co Ci będzie procentowało, kiełkowało. A do, witam-, do witaminizowania organizmu wskazu-, karty wskazują, że trzeba by było to zrobić, żeby uzupełniać to, czego tutaj organizmowi brakuje. E, emocje dla lwa. Drogi lwie, emocje niepewny, chwiejny, pełen wątpliwości, niezdecydowany. A możesz zrobić oczywiście krok do tyłu, żeby nabrać perspektywy, żeby wybrać najlepszą dla siebie drogę, natomiast nie stój w, w miejscu, żeby nie stać w rozkroku. Myśl pozytywna dla lwa. Drogi lwie, jesteś fantastyczny, no jak żeby inaczej. Twój najlepszy związek to ten, który masz z samym sobą. Zbuduj go, wzmocnij go, wychwalaj siebie, podziel się tym, z czego jesteś dumny. Twoja promienna radość pomoże innym zmienić tok myślenia z pesymistycznego na dwukropek, cudzysłów, kurczę, ja też jestem wspaniały. Są lwy? Napiszcie tam na dole. No dobrze, no to mamy teraz kartę tarota dla... Mm, dla panny. Droga panno, as buław, ta karta już też dzisiaj była. A inicjuj działania, zwróć uwagę na swoją atrakcyjność i pamiętaj o tym, że jesteś osobą atrakcyjną. W historiach relacji tych partnerskich warto wzniecić iskrę do relacji, więcej spontaniczności, A gdy jesteś osobą samotną, to tutaj twoja atrakcyjność będzie też miała znaczenie. Jak się czujesz, jak ty się widzisz, tak będą ciebie widzieć inni. Miej to na uwadze. Możliwe też i nowe mm, jakby aspekty rozwojowe w historiach zawodowych, jeśli je zapoczątkujesz. Jeżeli ktoś do ciebie się nie odzywa, to ta karta zachęca do działania ze swojej strony. Zainicjuj, a wtedy wydarzy się też magia. A zatem emocje dla panny, odcienie emocji, miłość, popatrzcie! Miłość romantyczna, intymny, namiętny, oddaj całym sercem. Rób to, co kochasz, zainwestuj też w pasję, ale również otaczaj się ludźmi, którzy są dla ciebie przychylni, czujesz się z nimi fantastycznie. Jesteś sama, panno, jesteś sam, a uczucie na horyzoncie. A co mamy tutaj w myśl pozytywnie? Myśl pozytywnie. <laughs> Czyż te karty nie są spójne? Już o tym mówiłam. Celebruj swoją miłość. I kiedy dbamy o ukochaną, e, kiedy dbamy o ukochaną osobę, więź z nią się zacieśnia, tworzymy głębsze poziomy zaufania, intymności, przyjaźni. Bardzo łatwo pójść na łatwiznę w związku i włączyć tempomat, jednak zamiast tego związek należy urozmaicić, dodać mu pikanterii. Zrób coś wyjątkowego i spontanicznego, a jeśli obecnie szukasz swojej bratniej duszy, wybierz się na fajną randkę. Im będziesz szczęśliwszy i bardziej spójny z samą sobą, tym atrakcyjniejszy będziesz dla innych. No brawo, no brawo, panny. Proszę o głos z waszej strony tu na dole. No to mamy teraz wagi. Ciekawe, cóż wagi mają usłyszeć. Waga. Piątka buław. Hmm, troszkę mnie to nie dziwi. Piątka buław jest kartą, która mówi o tym, że czekają Cię, droga wago, wyzwania, natomiast stań im naprzeciw. A piątka buław jest kartą konkurencji wszelakiej, ale też i stań w szranki tej konkurencji i jeśli się przygotujesz właśnie do tego działania, to masz szansę być tą numer jeden osobą, która wygrywa tę konkurencję. Możesz mieć takie poczucie, że szarpiesz się sam ze sobą, że nie wiesz, w którą stronę zmierzać. A warto by było zrobić tak zwaną kartkę, plusy i minusy i to, co wygrywa, wtedy realizować. W relacjach mogą pojawić się takie, nazwijmy to, spięcia, ale tutaj są spięcia o przysłowiową rację. Czy aby, oby na pewno o nią musi chodzić? Tę kwestię pozostawiam Wam, drogie wagi, do analizy, z racji tego, że Wy umiecie sobie to przeanalizować, to do fajnych własnych wniosków też dojdziecie.
Jakie emocje Wam mogą tutaj towarzyszyć? Mamy tutaj zawstydzony. Może, może być też tak, jeżeli ktoś w jakiś tam sposób, być może stąd ta emocja się rysuje, która była w poprzedniej karcie, tak, w tych relacjach. Jeżeli czujecie, że ktoś sobie za dużo pozwala, bądź czujecie się um, zażenowani, czy też w jakiś tam sposób ktoś próbuje um, Was jakby do parteru zniżać, czy w jakikolwiek sposób czujecie się upokarzani, wtedy trzeba też postawić granice tym osobom. Natomiast to też jest karta, możesz doświadczać i zauważać, że ktoś kogoś w ten sposób traktuje. Jeśli masz siłę, to zareaguj. No i myśl pozytywnie dla wagi. <clears throat> Droga wago, mamy tutaj pauzę. I jest tak, jeśli nie jesteś pewny decyzji, to prawdopodobnie masz ku temu dobry powód. Daj sobie czas i przemyśl to. Nie ma potrzeby się śpieszyć. Pozwól, aby prowadziła cię mądrość twojego serca. Jeśli czujesz presję, by działać natychmiast, prawdopodobnie to znak, że nie jest to dla ciebie właściwa okazja. Nie martw się, bo pojawi się więcej możliwości, a te właściwie będą pasować, właściwe będą pasować jak ulał. Dobra wiadomość dla Was, drogie wagi. No to co? Skorpiony. Mhm, teraz Wy. Skorpionie, mój drogi. A, od emocji. No dobrze, niech będzie. Jak wyciągnęłam, tak niech zostanie. Emocja, niepewny, chwiejny, pełen wątpliwości. Skorpionie, możesz sobie zrobić przestrzeń na decyzję, natomiast nie stój w miejscu. Jeżeli wahasz się podjąć decyzję, bo nie wiesz, w którą stronę zmierz, zmierzać, to, jak ja to mówię, kartka na pół, plusy, minusy i podejmij decyzję. Natomiast bardzo często, gdy właśnie ta karta mi się pojawia w takich emocjach, które nam towarzyszą, to jest taka karta troszeczkę niczym jak dwójka buław. Zrób krok do tyłu, obserwuj. Po tej obserwacji już doskonale będziesz wiedzieć, drogi skorpionie, w którą stronę zmierzać. A jaka jest karta rada z Tarota Smoków? Karta rada, arcykapłanka. A intuicja a będzie Twoim drogowskazem, ale również mm, może ktoś powierzać Ci Twoje tajemnice, ale również jeżeli ktoś przed Tobą cokolwiek ukrywał, to te informacje będą ujawniane. A kapłanka też jest kartą, która mówi o tym, żeby zwrócić uwagę na tych, którzy idą do nas ze skrytym uczuciem, a my tego w ogóle nie bierzemy pod uwagę. Zatem, skorpion, jesteś samotny, to zwróć uwagę, kogo nie widzisz. No i karta rada.
Myśl pozytywnie, jesteś kochany. Taką oto kartę tu mamy. Jesteś kochany i jesteś doskonały taki, jaki jesteś. Jesteś kochany. Jeśli nie masz wzorca miłości, wyobraź sobie siebie jako dziecko. Być może masz ulubione zdjęcie przedstawiające siebie jako uroczego pięciolatka. Spójrz w swoje słodkie oczęta i przyznaj, że jesteś wyjątkowy. To dziecko w środku wciąż potrzebuje twojej czułości, podobnie jak ty jako dorosły. Proszę, nie porzucaj samego siebie. Zamiast tego zanurz się w oceanie miłości wewnątrz siebie. No to teraz będziemy strzelców. Strzelec. Karta rada z tarota smu, smu, smoków. Tarot smoków. Strzelec, dla ciebie, strzelcu, mój drogi. Siódemka kielichów, czas na spełnianie marzeń. A siódemka kielichów może dawać nam realizację pragnień, natomiast trzeba te myśli w czyny przekładać. Nie teoretyzuj, nie, gdy, nie funkcjonuj w tak zwanej gdybologii. W historiach relacji platoniczne uczucie się tutaj może też rysować, natomiast nie nakręcaj się, zanim się sytuacja wydarzyła, wcale nie musi być taka, jak w negatywie ci się też wydaje. Siódemka kielichów, priorytety. Pamiętaj o tym, aby ustanowić priorytety co najpierw. Nie wszystko, nie wszystko naraz. Jaka tu emocja może nam towarzyszyć przy strzelcach? Drogi strzelcu, masz tutaj pełen rozpaczy, smutny, ze złamanym sercem. To jest właśnie to, bo mnie się bardzo podoba, że te karty tutaj się fajnie ze sobą komunikują i zobaczcie, tu mamy to, tu mamy siódemka kielichów, która mówi o tym, że nakręcamy się. Przez nakręcanie mamy gdzieś tam takie negatywne emocje, natomiast nie musimy tego sobie robić. Ta karta również jest taką podpowiedzią dla strzelca. Zwróć uwagę, kto może potrzebować pocieszenia. Jeżeli jest to ktoś z Twoich bliskich, no to oczywiście warto by było pokazać te możliwości, które są, ażeby ktoś nie nakręcał się. Jeżeli to Ty jesteś, to zwróć uwagę na to, kto może Ci pomóc i sięgnij po tę pomoc. Nie obawiaj się jej i nie mm, twórz sobie też takiej otoczki, że nie masz nikogo wokół, bo aby na pewno. No i mamy tutaj jeszcze kartę z myśl pozytywnie jako uzupełnienie tego wszystkiego. Jesteś fantastyczny. Być może tego, strzelcu, potrzebujesz usłyszeć. Twój najlepszy związek to ten, który masz z samym sobą. Zbuduj go, wzmocnij go, wychwalaj siebie, podziel się tym, z czego jesteś dumny. Twoja promienna radość pomoże innym zmienić tok myślenia i z pesymistycznego na kurczę, ja też jestem wspaniały. I tutaj widzicie, jak właśnie różne talie mogą ze sobą współgrać i na różnych poziomach nam prognostycznie pomagać. Mhm. No to teraz koziorożce. Koziorożec.
I karta Rada z Tarota Smoków dla Koziorożca. Coś tu wychodzi. Koziorożcu, Król Pentakli. Jakość przede wszystkim, mierz wysoko. Szukasz pracy, to w firmie, która ma już prestiż, ma jakąś markę. Jeżeli Ty chcesz tworzyć własną markę, to nie gódź się na tak zwane substytuty. Jakość przede wszystkim. Jesteś, koziorożcu, samotny? To tutaj w historiach około właśnie transakcji finansowych, być może w pracy, środowisko zawodowe, może tam być osoba, którą właśnie poznajesz do relacji. Skup się na rzeczach dzisiaj materialnych, na tych, które dają Ci możliwości, struktury, budujesz to, co przyziemne do tego, żeby móc iść wyżej, żeby zdobywać. A możesz też zdobywać ludzi przychylnych, czyli ktoś może pomóc Ci w rozwiązywaniu jakiegoś problemu, natomiast najprawdopodobniej będzie to osoba wykwalifikowana, a która być może będzie też wymagała zapłaty. A również jeżeli chcielibyście poszerzać swą wiedzę bądź iść w aspekt leczenia, to wszystkie te kwestie na zasadzie prywatnych uczelni, leczenia będzie dobrym pomysłem do tego, aby zainwestować w siebie, a inwestycja w siebie a będzie mocno opłacalna, zatem zrób to dla siebie, koziorożcu. A teraz, jakie emocje tutaj mogą Ci towarzyszyć, na jakie zwracać uwagę? Zły. Pamiętaj też o tym, że emocje negatywne są złym doradcą, zatem też pod wpływem emocji nie decyduj. Natomiast też stawiaj granice tym, którzy być może chcą swoją złość przekładać na ciebie. To jest czas na właśnie postawienie granic. Natomiast jeżeli coś cię rozzłości, a potrzebujesz coś wykrzyczeć, to zrób to w odpowiednim miejscu, ale zwróć też uwagę, dlaczego cię to zezłościło. Mhm. I teraz jest tutaj myśl pozytywna dla koziorożca. Koziorożcu mamy tutaj baw się. Pod pojęciem dbania o siebie kryje się również dobrze się bawić. Najdroższy, czy robisz to wystarczająco często, czy masz dużo wolnego czasu, czy jesteś zajęty co do minuty. Życie mija tak szybko, więc pamiętaj, by po drodze świetnie się bawić. Zabawa łączy nas z naszą dziecięcą ciekawością i radością. Gdy życie wydaje się zbyt poważne, porzuć swoją listę rzeczy do zrobienia i zrób miejsce na rzeczy, które cię kręcą. Idź do kina, zorganizuj imprezę piżamową dla dorosłych, pohuśtaj się na placu zabaw. Nigdy nie jest się za starą, żeby krzyknąć ła! Daj się ponieść zabawie i pożyj trochę. Albo na maksa. Mhm. No dobra, wodniki dla Was.
Wodniku, giermek pentakli. Ucz się, poszerzaj wiedzę. W relacjach być może będzie potrzebne dotarcie się, także nie przekreślaj jakiejś historii w relacjach, czy to znajomości, czy związkowych już teraz natychmiast ze względu na to, że może potrzebujecie się po prostu najzwyczajniej w świecie do, dotrzeć. E, może też być potrzebne przeuczenie zawodowe, zatem jeżeli szukasz pracy, to być może tutaj praktyka też będzie takim momentem, który będzie to dawał, dawał tą możliwość. Giermek też pentakli jest kartą, która mówi o tym, zwróćcie uwagę, czy macie dobre relacje z pieniądzem, ale jeżeli macie dzieci, to one mogą wymagać też poprowadzenia przez, przez może jakąś decyzję, będą potrzebowały też wsparcia. I teraz tak, w wodniku emocja z odcieni emocji w pułapce. Jeżeli czujecie się w potrzasku, w pułapce, zwróćcie uwagę, co Was do tego doprowadziło, ale również jeżeli ktoś potrzebuje Waszego wsparcia, to warto pokazać tę furtkę możliwości, aby nie czuć się, że jesteśmy wszyscy w potrzasku. No a jak tutaj dla wodnika się w myśli pozytywnie to rysuje? Dziel się swoimi talentami. Twoja kreatywność pozytywnie wpływa na świat, aż tryska pięknem i innowacją. Wszyscy czerpią korzyści z twojej sztuki, a zwłaszcza ty. Poznaj swoją utalentowaną wewnętrzną muzę. Pielęgnuj swoją wizję. Twoje wyjątkowe talenty są po to, abyś mógł dzielić się nimi z innymi. No i teraz ryby. Mhm. Rybki moje drogie. Tarot smoków i dla Was jest rada. Sąd. Ryby uwolnią się od tego, co im nie służy, a sąd to też jest karta, która mówi o tym, że doznacie olśnienia, czyli dostrzeżecie to, co było pod nosem, a tego nie widzieliście, być może rozwiązanie, które było tak proste, a jednak trudne do materializacji. Sąd ostateczny też weryfikuje relacje. A zatem jeżeli ktoś wobec Was był nieuczciwy, to to też wypłynie, ale również relacje, które nie są stabilne, które nie są trwałe, są na przysłowiowym włosku, a okaże się, że ona Wam nie służy, one się też będą uwalniały. Natomiast jeżeli jesteście osobami wolnymi, to sąd ostateczny klaruje i daje czystą kartę możliwości do wchodzenia właśnie w nowe historie emocjonalne. W historiach zawodowych sąd ostateczny mówi o tym, że wiele rzeczy będzie trzeba zacząć od początku. Pozwól sobie, droga rybo, na to. Emocje, jakie nam tu towarzyszyć mogą. A, no miłość, proszę, pokochaj siebie, zwróć uwagę na nowe możliwości, a uczucia mogą generować ten miesiąc, w którym oglądasz ten film. A jesteś na drodze mm, Dobrych ludzi, związku, nowej relacji. Jeżeli szukasz przyjaciół, to oni też będą. Mhm. Bardzo fajna prognoza dla ryby. A jaka jest myśl pozytywna dla ryb? Myśl pozytywnie i przesłanie dla ryby to... O, przygoda czeka! Popatrzcie, drogie ryby. Mhm. I teraz tak, przerwij rutynę i pożyj trochę umiłowany. Czas na przygodę. Zaplanuj wakacje, wybierz się na spontaniczną przejażdżkę. Zmiana tempa i scenerii dobrze Ci zrobi. Poza tym nigdzie nie wiesz, kogo spotkasz ani czego doświadczysz po drodze. Może będzie to wspaniały nowy przyjaciel albo partner. Wyborny posiłek w uroczym lokalu. Nowa perspektywa dla Ciebie. Przygoda czeka. Dajcie znać, drogie rybki na dole, czy, czy jesteście, czy oglądacie. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za dzisiaj. Ten film miał na celu prognozę, pokazania Wam możliwości, ale również i czynnik edukacyjny, jak łączyć ze sobą karty, że się da i można. I na przykład ta talia, odcienie emocji, jest kartą do pracy z emocjami. Mamy tutaj karty pracy, które również wykorzystujemy do tego, aby umieć um-, nazywać emocje, ale również ona świetnie nadaje się do rozkładów partnerskich. Zatem jeżeli jeszcze tej talii w ten sposób, a już ją posiadacie, nie wykorzystaliście, spróbujcie. A jeżeli jeszcze jej nie macie, to może ona Was zaciekawi. Ta talia daje możliwości właśnie tak zwanego dobrego dnia, pozytywnej myśli, wsparcia. Jeżeli prowadzicie jakieś warsztaty, to ta talia świetnie będzie też uzupełnieniem tego. No i tarot smoków, klasyczny Rider Waite, przekuty jakby troszeczkę inaczej, w bardziej taki, nazwijmy to, magiczny sposób. Jeżeli lubicie magię i coś takiego, co daje więcej w tej tradycji, to też będzie ta talia dla Was. Ja Wam na dzisiaj dziękuję. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów, które tutaj dla Was będziemy przygotowywać. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Całej, pa, pa.